Hej, słuchajcie, witam was na mojej klatce schodowej. Zobaczcie, dzisiaj eksperymentuję z makijażem. Niebieska kreska, różowe usta. Jak widać, daily vlog i dzień ze mną i z Mateuszem. Zobaczymy, co nam dzień dziś przyniesie. Ho, ho, ho. Przygotowujemy właśnie sobie śniadanko.
Tak, przygotował. O, jaką masz ładną koszulkę.
Ubrałam sobie Mateusza koszulkę, żeby się nie pobrudzić.
Nową. Może jeszcze sobie, wiesz, pomalujesz, pofarbujesz włosy w tej koszulce.
Nie. Robimy śniadanie. Mateusz dzisiaj na bogato będzie jadł e, omlet z bekonem, a ja będę sobie robić e, kanapki z tuńczykiem.
Bacon!
Pokażę wam już mojego miksa tuńczykowego. Uuu, niezbyt... Mi, mi nie odsysałeś mi wody z tego tuńczyka.
Ja nie umiem.
Teraz wam pokażę. Oj, co tu tak ciemno?
Bo jest ciemno.
U, jeszcze ciemniej. Już jest na jaśnie, jak śniadanie. Są takie światło? Okej. Mamy tuńczyka. Tutaj mam, słuchajcie, miksa. Mam e, czerwoną cebulkę, łyżeczkę kukurydzy i troszeczkę papryki żółtej skrojoną. I tutaj będę to mieszać z tuńczykiem. I może dam po prostu łyżkę majonezu light, ale jeszcze zobaczymy. E, no i tak, będziemy sobie pić kawkę i śniadanko tu Mateusza. Bekon się smaży. Uuu, tak. Halo, halo, próba mikrofonu. Czy słychać mnie lepiej? Próba mikrofonu, próba mikrofonu. La, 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 la. He, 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 he. Pokazywałam wam na, um, na Insta moją ekstra klawiaturę. Teraz wam pokazuję jeszcze raz. Klawiatura Galaxy. Klawiatura z kosmosu. Uhu. Czy to nie jest najbardziej cool rzecz na świecie? Mi się zdaje, że tak. Słuchajcie, możecie to kupić w, na eBayu za dwa trzy funty. Spoko, takie naklejeczki śliczne. Wasz komp nabierze nowego znaczenia. Mam kryzys, chcę zjeść ciastko Oreo. Są takie dni w miesiącu, kiedy musisz zjeść ciastko. Bo coś słodkiego. Tracę energię, jak nie zjem czegoś słodkiego w przeciągu pięciu minut, to padnę. Czy jest ktoś, kto mnie rozumie na tym świecie?
Tylko twoi youtuberzy.
Aaaa! Powiedzcie, że mnie rozumiecie.
Och, co za życie. Co za życie. Nie wiem, czy coś widać.
Aleksandra Hall. Tam dalej, na samym końcu tej plaży jest Aleksandra Hall, tam gdzie Ewa mieszkała na pewno.
Ewa mieszkała na pierwszym roku w akademiku.
Tak. No i to jest ostatni budynek tak naprawdę na tej promenadzie, a dalej już tam na górze mamy... To jest taka jakby restauracja. Może ten osobom, które są... które piszą matury, życzy, będziemy życzyć teraz jakiegoś powodzenia.
A kiedy są matury?
No jeszcze miesiąc chyba.
A, to za miesiąc wam pożyczę.
<laughs> Co, pożyczysz?
Dobrze. Nie no, życzę wam dobrze danej matury. Ale słuchajcie, nie przejmujcie się, obyście tylko zdali. Obyście tylko zdali na pięćdziesiąt procent i będzie git. Wszędzie was przyjmą. A nie no, żartuję.
Nie, uczcie się. Zamiast oglądać filmy Ewy, to się uczcie.
A w ogóle to nie idźcie na studia, bo to się nie uchyla.
Albo najlepiej od, od, odsubskrybujcie Ewę, żebyście nie widzieli jej filmików i się uczcie. <laughs>
Haha.
No.
No Mateusz, jak tam twój kanał?
Mój kanał, jak widać, to z czego teraz nagrywamy, to jest GoPro. Mam już cały ekwipunek potrzebny, czyli mam...
Nie, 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 nie pytam się, jak twój kanał.
<laughs> Mój kanał dobrze, bardzo dobrze. Jest założony. <laughs>
Dobre. Na koszu jest napisane, żeby, żeby nakarmić kosz, a nie mewy.
Karmić kosz?
Bardzo dobrze.
Jak w ogóle, nie wiem.
Misiu, mam czekoladę na buzi?
Nie widzę, powiedzą ci ci hejterzy.
Mam czekoladę na buzi?
<laughs> Bardzo ci to dużo pomoże, jak dodasz ten filmik za kilka dni. No i dzisiaj?
Dzisiaj. Potem musimy przestać gadać, bo to nie ma sensu.
A, to dobrze. Dlaczego? No bardzo się miło rozmawia.
No bo to jest nudne.
Nie jest nudne, ludzie patrzą, jakie piękne miasto. Zresztą daj mi się...
Ale widziałeś nasze ryjki,
Tak? To dobrze. Idziemy się pożegnać z Amedżidem, naszym kolegą.
którego możecie kojarzyć z filmiku o sushi.
O sushi, tak.
Więc jak nie wiecie, jak zrobić sushi, odsyłam was do filmu, jak zrobić sushi. Zostawię wam linka na dole.
Tak. Jak chcecie zobaczyć więcej Amedżida, no to czasami się pojawia na zdjęciach na Instagramie u Ewy i u mnie.
Nigdy.
Był.
Nigdy.
Ewusiu, co to jest?
Szopa.
Proszę bardzo. Ta szopa została zniszczona podczas sztormu rok temu, czy dwa lata temu to było? I ją odbudowali z dokładnie tych samych kawałków, bo jest zabytkowa.
Ładnie.
No jest ładnie, ale pogoda nie taka.
No bo jest godzina dwudziesta, hello.
Patrzcie, tutaj mamy jakieś dziwne struktury geograficzne. Ra-
Pozostałości po...
Rafa koralowa.
Nie, po... Paleozoiku.
Nie wiem, czy się to złapało, ale chyba lepiej, że nie. O, patrzcie, jaki ryj.
Jak się nazywał ten paleozoik?
No, strefa paleozoiczna.
No widzisz, dobrze powiedziałam.
Era, nie strefa.
No.
No.
Karbon.
Karbon.
Był jeszcze karbon, nie?
No był karbon, ten był Juraj.
Co jeszcze było? Dobra, i to, to jest palezoic.
Nie, nie Juraj, przecież
Pazoleoik.
była strefa jurajska, nie, nie era jurajska.
Era pazeologiczna.
Potem była jakaś dziwna era.
Uuu, jakie ładne kwiatki.
Patrzcie na kwiatki.
Takie wygięło od wiatru.
No. Kwiatki wygięte od wiatru. Baw się kwiatkiem. Ui.
Taka śliczna dzisiaj, ojeju, jeju, Matusia nie może odpędzić od adoratorów innych.
Tak, od mnicha.
Jesteśmy tacy zmęczeni nic nie robieniem.